Idziemy dzisiaj na Stary Groń żółtym szlakiem z Brennej Leśnicy. Na początku troszkę ostro mamy. Sara idzie zigzakiem, to znaczy, że jest ostro. Proszę. <laughs> Takim żółtym szlakiem sobie idziemy. Mgiełka dzisiaj jest. Sarcia, gdzie idziemy? Saruś! Hej, gdzie ty idziesz? Hej! Ojej!
Tak, idzie.
Tak się cieszy.
Idzie dziewczyna.
Takim szlakiem idziemy dalej. Sarze się oczywiście nudzi. Trzeba cały czas jej rzucać, bo sama droga to za mało.
A chodź pan oczko wyczyści, chodź do pana. Tak ładnie, pokaż mi tu. Tak, taki babok tu był. Taki dziod. Teraz się Sara. Tak, tu jest. Dobry.
No i mamy wieżę widokową. Sara, gdzie jest wieża? Szukaj. Idziemy na wieżę, szukaj. Tam się idzie. O.
Gdzieś kiełbasy nie znalazłem. Sara, do mnie.
Sara. I schodzimy sobie już do Brennej Leśnicy zielonym szlakiem teraz. Sara oczywiście non-stop patyczki, bo ciągle mało.
Tu idziemy, Sara.
Ej, ale Sara, nie kąpiemy się. Miałaś się napić tylko. Napij się i idziemy dalej.
Będzie ci zimno.
No.
I następny. I następny. I następny. I następny. Skakuj. Hop.
Koniec wycieczki, jedziemy do domu, tak?